Dzień dobry Państwu. Kobiety w pewnym wieku, Ela Manthey.
I Agnieszka Pałys.
Witamy w kolejnej odsłonie naszego podcastu i dzisiaj zamierzamy porozmawiać o porażce.
O porażce. Czym dla ciebie jest porażka?
Trudny temat. Myślę sobie, że dla mnie to jest taki sygnał, że czegoś nie przewidziałam. Oczywiście zacznijmy od tego, że porażka to jest dla mnie sygnał, że ja czegoś nie zrobiłam. Nawet jeżeli to jest absolutnie nieprawda, to i tak dużo energii wkładam w znalezienie tego punktu, w którym ja zawiodłam, że czegoś nie sprawdziłam 17 raz, albo że nie przewidziałam czegoś, albo no, to jest dla mnie sygnał taki, że to ja.
Mhm.
Nawet absolutnie i no i oczywiście zanim się otrząsnę i tak spojrzę na sprawę obiektywnie, że na przykład nie mogłam przewidzieć, że ktoś zrobi to, to czy tamto i że tak naprawdę to nieprawda, że jest w tym moja wina, no to już zdążę się tam wybiczować odpowiednio i poczuć się źle.
Mhm.
I wziąć odpowiedzialność jeszcze za tych, którzy będą fukać, że oni myśleli, że coś tam wypadnie lepiej albo że coś będzie lepiej, więc oprócz własnej odpowiedzialności takiej nadprogramowej, to jeszcze biorę odpowiedzialność za złość innych osób, która jest gdzieś tam, tak jakbym jak spychacz zagarniała takie wszystkie negatywne emocje i jakbym chciała cofnąć czas. Mhm.
Tak, ta porażka to jest takie, okazuje się, bardzo osobiste określenie, bo zobacz, że jak pracujemy w zespole albo coś realizujemy wspólnie z innymi i to coś się nie udaje tak dobrze, jakbyśmy chcieli, to ja też to mam, to o czym mówisz, że nie mówimy, że to jest porażka tego projektu czy porażka zespołu, tylko pierwszym, co nam się w głowie pojawia, to jest moja porażka.
Mhm.
Moja własna. To jest takie bardzo osobiste. I za tym idą bardzo osobiste emocje. To jest wstyd. To jest właśnie to poczucie bycia niewystarczającą. Tak, to ja, poczucie winy, ja nie dowiozłam, ja nie dałam rady, tak?
Poczucie winy jeszcze.
Nie doskoczyłam do poziomu. A z drugiej strony, i właśnie ciekawa jestem, jak to się dzieje, że nam się w tym momencie to nie włącza. To poczucie, że i tak dałyśmy z siebie 100% tego, co w danym momencie, w danej chwili życia miałyśmy. Tak? 100%, co mogłyśmy włożyć w to działanie. A jednak mamy poczucie winy i się czegoś wstydzimy.
Tak jakbyśmy mogły wszystko przewidzieć. No, jeśli odłączymy emocje i posłużymy się tylko logiką rozumu, powiem, jeśli nie przewidziałam, to znaczy, że nie mogłam. Z jakiegokolwiek powodu, tak?
Mhm.
Choćby z Z takiego,
Nie, nie ma w tym momencie logiki. <chuckles>
że nie przyszło mi to do głowy, tak? No nie przyszło mi to do głowy, bo być może moja głowa myślała akurat o innych elementach tego projektu.
Mhm. Mhm.
A jednak cały czas właśnie biczujemy się. Dlaczego w takim momencie nie włącza nam się ta apteczka ratunkowa w postaci tej świadomości, dałam z siebie wszystko, a mimo to nie wyszło.
Ale to myślę, że to wynika też z takiego kulturowego schematu, że na porażkę nie ma przestrzeni. I praktycznie od szkoły, już właściwie od przedszkola, tak kojarzę teraz jeszcze dawno, dawno temu, kiedy moje dzieci były w przedszkolu, pamiętam, jak rodzice byli upominani, że dzieci wyjeżdżają za linię i staliśmy w szatni przed wielką tablicą, na której były rysunki. Każdy z rodziców obserwował, czy to jego dziecko wyjechało za tą linię, czy nie wyjechało, więc tam już też nie było przestrzeni na to, że te dzieci się dopiero uczą, że dopiero to są początki, że to jest kwestia tej koordynacji ręki, tego wszystkiego. I my jako rodzice pod tą tablicą czuliśmy się, jakbyśmy sprawdzali jakiś listę rankingową na studia naszych dzieci. Tutaj logika też uciekała i ten rodzic, który zobaczył, że rysunek jego dziecka jest w miarę okej na tej tablicy, no to takie było: uff, mnie to nie dotyczy, czyli moje dziecko jakoś tam tym razem się udało.
Mhm. Tym razem się udało.
I myślę, że później to już jest coraz bardziej, coraz bardziej, bo przecież w szkole to dopiero od kilku lat jest i to nie we wszystkich szkołach metoda zielonego długopisu i zaznaczania tego, co jest dobrze, a nie tego, co jest źle, więc...
Mhm. A to i tak jest dopiero pierwszy krok, bo tak naprawdę w ogóle nie ma dialogu wokół błędów, tak?
A to jest pierwszy krok, tak. Tak i
Czego się możemy nauczyć na tych błędach?
gdzie my mamy tą przestrzeń, skoro praktycznie na każdym kroku jesteśmy z porażek rozliczani i ktoś nam zawstydzani.
I zawstydzani.
I też pamiętam to już z dorosłego życia, kiedy już pracowałam i jeszcze robiłam jakieś tam dodatkowe studia i miałam egzamin, którego nie zdałam i bardzo się do niego przygotowywałam, no ale wyszło jak wyszło i komentarz osoby gdzieś tam z mojego otoczenia był taki: widocznie się nie przygotowałaś. I I to jest takie, no bo trudno się tłumaczyć przed każdym, czy faktycznie się przygotowałam, czy nastawienie było takie, czy pytania były za trudne, ale samo to, że no trudno jest nie widzieć tej swojej winy. I nie ma takiego zatrzymania, takiego momentu, kiedy mówisz sobie, dobrze, porażka to jest sygnał, że coś robiłam w ogóle, bo przecież jak się nic nie robi, no to nie ma się porażek ani sukcesów też, chociaż niektórzy z nic nie robienia też mają sukcesy, także tutaj różnie bywa.
Mhm.
Natomiast no właśnie, skoro porażka to jest coś takiego druzgocącego i coś, co daje nam taki znacznik, że nie daliśmy rady, no to trudno jest nam się z tego wydobyć szybko i otrząsnąć się i powiedzieć, dobra, to wyciągnę z tego wnioski, wykorzystam to na przyszłość i następnym razem może uniknę tego problemu. My nie, bo my po prostu tak się przytłoczymy tym poczuciem winy, tak się przytłoczymy tym analizowaniem, gdzie mogliśmy, tak jakbyśmy sobie też dawali, to też jest taki element, że my bardzo często zapominamy w tych rozliczeniach swoich porażek, że my jesteśmy ludźmi i dodajemy sobie jakieś moce nadprzyrodzone i na przykład właśnie wydarza się jakaś historia i mówimy, ale może gdybym wyszedł wcześniej z domu, albo może gdybym zrobił coś tam, to to by się nie wydarzyło. No skąd ten pomysł? Nie jesteś Panem Bogiem, więc takie właśnie dodawanie sobie jakichś takich, komplikowanie sobie jeszcze dodatkowo tego wszystkiego we własnej głowie, no nic dobrego z tego nie wynika.
To jest też taka binarność naszego świata i naszego myślenia, tak? Że coś może być albo udane, albo nieudane.
Mhm.
I wystarczy jeden nieudany szczegół i cała reszta mnóstwa działań, które były zrobione dobrze i dowiezione jak trzeba i z których możemy być zadowoleni, w ogóle jakby przestawała istnieć i liczy się tylko to, czego się nie udało zrobić. I nie widzimy tego, tak jak w tej szkole, tak, z tymi dziećmi, które wyjeżdżają na linię. W ogóle nie widzimy procesu, tak? Tylko klik, klik.
Mhm.
Albo w 100% dobrze, a jak nie w 100%, to już w ogóle nie, tak?
Trzeba zabrać z przedszkola.
I nie widzimy tego, że te próby nieudane albo udane nie tak idealnie, jakbyśmy chcieli, one są właśnie po to, żeby się doskonalić w pewnych umiejętnościach. I bez tych prób, i bez tych tak zwanych porażek, których wcale nie trzeba określać porażkami,
Mhm.
to perfekcjonizm nie jest w ogóle możliwy. Tak? I jak moje dzieci mówią mi czasami, proszę ich, żeby coś zrobiły, a one mówią, ale ja tego nie potrafię. Mówię, nie potrafisz, bo jeszcze nie spróbowałeś, tak? I on mówi, ale jak nie potrafię, to nie zrobię tego dobrze. Mówię, to zrobisz tak, jak ci się uda i na tym, jak ci się uda, nauczysz się czegoś nowego, zrobisz pierwszy krok.
Mhm.
I bardzo się staram tego w ogóle trzymać, a jednak już w nich jest ten lęk, że jeśli nie zrobią czegoś perfekcyjnie, to to będzie totalnie źle.
I tu wracam do tego hasła zdolny, ale leniwy, który przyklejamy też wielu dzieciakom w szkole. I to hasło ma być takim trochę motywatorem, a moim zdaniem ono jest demotywatorem, bo my nie pytamy tego dziecka, dlaczego ono, bo być może właśnie ten przedmiot niespecjalnie mu gra, być może z jakiegoś powodu nie lubi czegoś tam, a my od razu mu przyklejamy taką łatkę i tak samo w pracy. Być może w pewnych sytuacjach jest kwestia, że ktoś się kiepsko czuje w jakichś tematach, w innych poczułby się lepiej, ale my też tak łatwo nam przychodzi to hasło, no zdolny, ale leniwy, albo zdolny, ale mu się nie chce. A nie zawsze tak jest. Czasami właśnie to ten strach przed porażką i to takie właśnie albo strach przed porażką, albo to, że z pewnymi tematami komuś jest nie po drodze. I to jest oczywiście osobny temat, że jeżeli jest ci nie po drodze z pracą w przychodni zdrowia, bo nie lubisz ludzi, nie lubisz zapachu lekarstw, no to sobie szukaj innego miejsca i nie epatuj tym. Ale to jest temat na zupełnie inną rozmowę. Natomiast bardziej chodzi o to, żeby sobie szukać jakiejś takiej przestrzeni, w której jest mi albo dobrze, albo wystarczająco dobrze, a nie każmy innym się domyślać, czy nie robimy czegoś, bo się boimy porażki, czy nie robimy czegoś, bo nam się nie chce, <laughs> czy nie robimy czegoś z jeszcze jakichś innych powodów.
Ja pamiętam taką rzeczywiście porażkę moją. To była porażka związana ze studiami i Ja się bardzo wiele nauczyłam. Pierwsza, to w ogóle cała seria porażek to była. Pierwsza porażka była taka, że przez całe liceum bardzo się kierunkowałam na studia związane z językiem, z pisaniem. Chodziła mi po głowie teatrologia, ale najbardziej to dziennikarstwo. I nagle tuż przed maturą fiknęłam w zupełnie inną stronę i poszłam na studia ekonomiczne, bo sobie wymyśliłam w tej mojej nastoletniej głowie, że ta ekonomia to jest taki poważny kierunek i że pokażę siebie dla innych jako taką rozsądną, tak poważnie już myślącą o przyszłości. Szczególnie chciałam tak zabłysnąć taką figurą w oczach moich rodziców. I poszłam na tę ekonomię, dostałam się, poszłam na tę ekonomię i po jednym semestrze się poddałam. To była ta porażka. Tak? Porażką było to, że ja w ogóle wybrałam studia nie dla siebie.
Trochę właśnie, wbrew sobie.
Tak? Absolutnie wbrew sobie, tylko po to, żeby zadowolić innych. I myślę, że te negatywne narośla na porażce, one są związane właśnie z naszymi relacjami z innymi i z tym, jak nas inni odbierają. Bo kolejna w tej serii porażka była taka, że w kolejnej rekrutacji ja rzuciłam tę ekonomię i postanowiłam zdawać na dziennikarstwo, tak jak od początku chciałam. I ja nie zdałam na to dziennikarstwo. Nie zdałam na to dziennikarstwo, nie że się nie dostałam z braku miejsc, mi źle poszły egzaminy.
Mhm.
A źle mi poszły egzaminy, dlatego że się do nich niewystarczająco przygotowałam. Ale na tych egzaminach byłam sama, nikogo ze mną nie było, nikt z mojego otoczenia mi nie towarzyszył w tym przeżyciu. W związku z tym ja tę porażkę przeżywałam sama. I mogłam powiedzieć sobie szczerze, wobec samej siebie, nie przygotowałam się. I przyjąć za to odpowiedzialność. To, że nikt mnie w tym nie oceniał i że przed innymi się nie rozliczałam z tego, to była ogromna wartość.
Mhm.
I to mi właśnie pozwoliło przyjąć tę porażkę, wyciągnąć z niej wnioski i ostatecznie wylądować na filozofii.
A czy miałaś później taki moment, że zastanawiałaś się, czy gdybyś się dostała na to dziennikarstwo i gdyby nie było tej porażki, to jakoś zupełnie inaczej byś sobie później układała? Czy jednak czułaś taką, może nie satysfakcję, ale może taką wdzięczność, że tak to się potoczyło wszystko?
Nie czułam wdzięczności, że tak to się potoczyło. Miałam przez długi czas żal do siebie, że się nie przyłożyłam do tych egzaminów. Oczywiście również szukałam różnych usprawiedliwień, różnych wyjaśnień, skracałam sobie dysonans poznawczy, mnóstwo różnych manewrów.
Mhm.
I przez całe życie towarzyszy mi ta świadomość, że moje losy zawodowe z pewnością potoczyłyby się inaczej, gdybym wtedy przyłożyła się, przygotowała i zdała na to dziennikarstwo. Ale od pewnego momentu mam też świadomość, że to inaczej to wcale niekoniecznie oznacza lepiej. Byłoby po prostu inaczej.
Mhm.
I nie koncentruję się na tym, co straciłam, na potencjalnych możliwościach, tylko na tych, które wykorzystałam. I myślę sobie, że to właśnie jest chyba najbezpieczniejszy i najlepszy sposób radzenia sobie z porażką. Docenić to, co się wydarzyło po. Tę drogę, którą ta porażka, ta zwrotnica, tak?
Mhm.
Ta porażka jest jakąś zwrotnicą, kieruje nas na jakąś drogę. I ta droga po prostu jest, jaka jest, tak?
Mhm. Inna. Po prostu inna.
Inna. Po prostu inna. I ja jestem zadowolona z tego, jak jest, i nie skupiam się na tym, jak mogłoby być.
Myślę, że to jest świetna puenta, żeby odczarować porażkę i popatrzeć na nią z zupełnie innej perspektywy. I co najważniejsze, to się tak nie biczować za każdym razem.
Nie biczować się. Nie średniowieczne narzędzia i sposoby na torturowanie samego siebie odłóżmy już do muzeów.
I z tym Państwa zostawiamy. Kobiety w pewnym wieku. Ela Manthey.
I Agnieszka Pałys.
Dziękuję.
Do zobaczenia.